Siemaneczko, ze strony Wfikusek, o, to jest kolejny odcineczek z gry GTA 5. Generalnie sprawa wygląda tak, że jak widzicie sobie w lewym górnym rogu mam tam taki voice chat, ale no aktualnie chciałem sobie nagrać odcineczek tuningu samochodu, ponieważ no Gabryś ma problemy z kompem, więc no jeżeli będzie coś wiadomo, co tam jest, no to nagrałem więcej. Generalnie była taka przerwa u mnie na kanale, a jest ona spowodowana tylko tym, że właśnie <laughs> Gabiemu kompa wywala cały czas i nie możemy zrobić sobie w trójkę tego napadu. No i wczoraj właśnie nagraliśmy wtedy odcinek bez Gabiego do Snamiego i on chyba to, jak to oglądacie w piątek, no to on w piątek to też wstawił prawdopodobnie. Więc no tak podwójny odcineczek z GTA będziemy mieli na naszych kanałach. I tak jak widzicie, zamontowane zagłuszacze, mamy 6x6, robimy sobie drugi napad, który już był u mnie na kanale, więc jeżeli chcecie, no to zobaczcie. Ale z nami postanowił, że sobie pójdzie na obiad na ZW i kurde, nie wyjdzie z terenu, więc fajnie z nami, dzięki. Okej, jestem ponownie, mam dwie gwiazdki z dupska, dlatego że chuj wie co. Mam nadzieję, że w ogóle tą misję nam się udało zdobyć, że ten, skoro mam te zagłuszacze takie ogarnięte, ale musimy uciekać. No fajnie, że sobie nie uciekłem. No więc dobra, ucieknę z tego pościgu i zrobię ten kontencik, a nie. Okej, okradam właśnie przy oczach policji prawie. Jakiegoś typa, co sobie leży. I zarobiłem 7K, więc łatwo. Na easy. Tak się zarabia pieniądze w GTA właśnie. Że podjeżdżałem do takiego człowieczka, bierzemy mu hajs. Dobra. Internecik. Jest prosta akcja. Kupuję sobie autko, które chciałem. Czyli wymarzone. Generalnie 5 aut dodali. Jest to, jest to, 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 to. A to już o tym mówiłem. I tak. No nie mam ceny promocyjnej, no szkoda. Del Piero, czy jak to tam się mówi. Zostało mi 850 tysięcy około. Więc właśnie za tyle sobie, kurde, kupiłem autko. W sensie, no, kupiłem autko.
This is Pegasus Lifestyle Management to remind you that we have a wide range of luxury and specialty vehicles available for delivery.
Co to jest?
We look forward to helping you.
Widzenia. No dobra, dobra.
Goodbye.
Generalnie mam nadzieję, że autko będzie spoko. Patrzę sobie na necie, patrzę tam, tam. To pojazd z listy Simona, to co ja mam? Trzymali go i dostać do doków. No w sumie jak nie mam co robić, ponieważ jeszcze mój samochód nie jest. Ty, czy w dokach? Ten pojazd jest na liście rzadkich pojazdów eksportowych. Dostać go do doków, aby otrzymać pieniądze. Gdzie są doki? Tu. Eksport w doku.
To w sumie można walnąć sobie ten. I wtedy ogarniemy właśnie tamten samochód, żeby też jakiś content był. O właśnie, patrzcie, jaki content mamy. Naprawiamy autko. Dwa tuningi będziecie mieli. Lakierowanie podstawowe. A, nawet to jest za darmo, więc spoko. No jedziemy, nie? Generalnie akcja wygląda również tak, że dawno nie było odcinków na moim kanale, to też jest spowodowane nie tylko tym, że po prostu Gabiego nie ma. Oj, za bardzo nie mam co nagrywać. Chciałem jakiś funny moment, ale kurde, nie mam za bardzo momentów chyba, za bardzo. Jezu, czemu mówiłem za bardzo 4 razy chyba? No ale na serio, nie mam jakichś tam momentów. Choć myślę, żeby coś się znalazło, ale też nie chciałem jakiegoś gówna wstawiać. Choć w sumie, czemu by nie? W sensie, gówna, no. Jakoś dobrze zmontowany film może być cudownym filmem, ale też nie jestem jakimś najlepszym. Potwierdzenie, że już jest w moim garażu samochód, to troszkę mnie będzie tego, troszkę będzie musiał poczekać pan. Nie wiem właśnie, co więcej zarabia, czy eksport w dokach, czy kurde Simeon, czy jak on się nazywa, to wezmę sobie, kurwa, wezmę do Simeona, bo czemu by nie? Choć ciul by wiedział. Pieniądze IRP, ale od Simeona też dostaję pieniądze IRP, więc ciul by wiedział. Generalnie z tej Mazdy nie ma czegoś takiego, że kurde oczekuję jakoś dużo, ale samochód też kosztował nie za mało, więc w sumie fajnie by było, jakbym mógł takim oto pojazdem się pobawić fajnie. No i żeby on fajnie wyglądał, nie? Kurde, w ogóle wjechałem w tą stronę, ale trudno. Nie ma żadnego helikoptera, więc też nie będę, kurde, miliard godzin musiał się przemęczyć i kurde jechać jakimś gównem. Albo w sumie zadzwonię po mechanika, że tu mi przywiózł, kurde, auto moje. Będzie zajebiście i tyle. Okej, kolejny cash, jesteśmy koło Simonka. Jak on się tam mówi? Ekstra o to chodziło, no wiem. Czekajcie w ogóle. Zobaczę, piąta minuta. A ja jeszcze nie mam tego, co chciałem. O, 20 tysięcy, fajnie, fajnie. Za darmo można powiedzieć. Tylko to, że sobie przyjechałem. To weźmy tego.
What you need, boss? Some wheels? I can bring them right up.
Dopiero, jak to się kuźwa nazywa? To? Nie, to.
I'll get there as soon as I can.
I tego. Wpakujemy sobie hajs. I zaraz się będzie bawić. Generalnie taka jakaś mało rozmowna jestem opisałem na tym odcinku, ale dobra, mamy 860 będzie? 55. Więc spoko, pokażcie moją Mazdę, mam nadzieję, że on już tu stoi, stoi, piękno. Nie no, fajnie. Generalnie widziałem na serio na TikToku i nie tylko Mazdy RX-7. Naprawdę mi się podobają te furki, ale może po tuningu jakimś, wiecie.
Karoserii, jakiejś kurde body kitami. Czekaj, no to jest tutaj. A ja chcę do najbliższego lakiernika, gdzie to jest? To jest najbliższy lakiernik? Tu jest najbliższy lakiernik. Nie ma innych, dobra. To jedziemy tam. Najpierw zobaczymy sobie, jak ten samochód sobie daje radę bez tuningów. Jak na razie wiecie, tak podoba mi się, szczerze mówiąc, tak średnio. Nie wiem, jak wam się podoba, ale mi na serio tak średnio wam pachnie. Mam nadzieję, że nie będę zaskoczony, kurde, niemile zaskoczony w sensie. Ponieważ, no, oczekuję dosyć dużo z tego auta. Jak mam być szczery, no to jak na razie nie oczekuję nic. Dobra, i lecimy, nie? W dal, lecimy tam do Los Santos. Przed chwilą <laughs> gadałem z nami w ogóle, żeby nie robić tego napadu sama. Też, kurde, mówię świetnie. A dobrze. Lecimy 3 kilosy. A w sumie za dwóch, nie musicie w sumie patrzeć, nie? Jak widzicie, auto jakieś prędkie nie jest, ale też jakieś nie jest mega wolne, choć no kosztuje dosyć sporo, więc dostajemy dosyć w sumie średniawy samochód, moim zdaniem, jak za te pieniądze. Da się o wiele lepsze auto kupić. No to tak też w sumie pod wygląd bardziej kupiłem niż pod osiągi speedowe, ponieważ auta szybkie już dosyć mam. Czekajcie, co jest kurwa mać? Dobra, nie. Ja robię sobie coś takiego, że tworzyć i lecimy tam, gdzie chcemy, a nie kurde, że mi z nami coś klika. Spocuch jeden. Wiesz, że nagrywam odcinki i nie wiem, co robi. No dobra, <clears throat> za dwu. Dobra, jest ostatnia prosta, już w sumie walnąłem mnie raz przed chwilą w mojej trasie, nie wiem, co się ze mną dzieje, w ogóle mam jakiś wylew w kierowaniu pojazdem. No ale troszkę mi się uderzyło. Tutaj nie mam pojęcia, jak go zahaczyłem, ale dobra. Zostało 300 metrów, lecimy tam sobie po prostu 9. minuta filmu, obstawiam, że coś takiego. Więc też super, kurde, chcę nagrać odcinek, a po 9 minucie dopiero zaczynam coś robić i w ogóle zaczynam coś mówić. Bo na początku to mi się w ogóle wydawało, jakbym nigdy nie mógł rozmawiać z ludźmi, a teraz tak zapierdalam. Dobra, zobaczmy, co my tutaj w ogóle mamy. Pancerzyk. Kupmy, kupmy na bogato. Hamulce sportowe, bo czemu nie? I tak, mamy zderzaczki. Ten, czy jest spoko? Jest spoko, ale nie mogę go oczywiście kupić. Więc muszę troszkę z biedniejszej półki czekać. Jak mam być szczery, na początku podoba mi się taki, czyli wycięty zderzak. To też jest kolorowy wycięty, a to jest taki czarny. Choć ten nie jest też głupi.
Ten jest taki uśmiechnięty, taka, wiecie, taka minka, nie? Kurde, w sumie ten też ma taką wyciętą minkę, to weźmy tego. Tylne oczywiście mogę już teraz wszystkie, więc wziąłbym w sumie kolor dodatkowy, ponieważ stać mnie. Blok silnika, no nie będę się w to bawił, naprawdę. To jest moim zdaniem taka strata kasy. Ulepszenie silnika to oczywiście tak. Chłodzenie. To jest akurat fajne. To mi się podoba. Jeszcze z tymi wentami. Też nie głupie, ale takie logo duże. Zróbmy wydeszek. Kurde, szkoda. Nie no, na takim to bym nie chciał w sumie. Bo to jest, kurde, już przesada. Ale to jest, kurde, zajebiste. Naprawdę fajne. Z drugiej strony to też jest ładne. Ale to też jest ładne. A te, kurde, co ja mogę, to takie... No mi dupy nie urywają. Te fabryczne są jeszcze git. Ja w sumie mogę takim nalotem to zakupić. Materiał wybuchowy to się nie bawię. Nadkola. Mam takie, są fabryczne. A dobra, to są przednie, a to są tylne. Dobra, dobra. Nie, skumałem. My bad. Gdzieś tam, nie, że moje łóżko, ale dobra. Never mind. Nadkola tylnie. Szczerze mówiąc, tak na razie bym to zostawił. Naprawdę. Zaspane oczka. Ospałe oczka. A czy one się otwierają? To jest dobre pytanie, ponieważ wiecie, fabrycznie się otwierają, a to tak wiecie. Generalnie podobają mi się też takie, ale to takie ospałe? <laughs> Nie wiem, dobra, weźmy, zobaczmy maski. Co to jest? Zapięcie na maskę. Weźmy po prostu maskę. Przejrzysta maska. Kurde, wygląda fajnie. Jest coś nowego w ogóle. Nie widziałem takiej maski w tej grze nigdy. Kurde, szkoda, że nie mogę tej na przykład sobie wziąć, bo mi się podoba. Z tego co mamy, no to mamy... Kurde, to jest fajne, naprawdę. A czy bym wziął? Ja bym wziął czarny. Karbon zawsze spoko. Zapięcie, czy będę się bawił zapięcia? Weźmy te czerwone, ale... Serio, to nie jest nic takiego nadzwyczajnego. Wnętrze jak na razie zostawmy. Reflektory.
Weźmy ksenony. Wszędzie. Kolor jeszcze zostawiam. Oznaczenia? To ma oznaczenia? O kurde. Nie wiedziałem. Nie widziałem żadnych. To wygląda dziwnie. To wygląda zajebiście. Mam nadzieję, że mi kurde nie wywalą filmu. O kurde. Te są fajne. Takie kurde maśniutkie. Te są takie, nie wiem. To jest fajne. To jest do dupy. Generalnie nie mam <laughs> odblokowanych fajnych za bardzo, no. A czy bym chciał, kurde... Nie no, jakbym miał wybrać, to bym wybrał to albo to. Ale z tego, że nie mam, to nie wiem, kurde. To muszę wybrać. Nie byłbym sobą, jakby tego nie wybrał. Żaluzje. O kurwa, fajne to. Ale weźmy jeszcze później to zróbmy. Lusterka, czekaj. Z tego miejsca lusterek można zrobić, że są tu lusterka? Po co to komu? Tablicę weźmy czarną. Lakierowanie to za chwilkę też. Dach. Weźmy ten. Sprzedaj, no nie pojebało mnie. Progi. Kurde, dużo tu jest do zmiany. Nawet tutaj się zmienia. Mimo to miejsce, ale nie stać, nie mogę na moim levelu tego robić. Szkoda. Więc co by tutaj by mi zostało? Weźmy, zobaczmy tak z boku. Okej. To się najwięcej zmienia, więc w sumie zabierzmy. To jest spoko. O, spoilery z zderzaka. Fajnie, że tak coś jest. O kurde, to jest zajebiste. To muszę wziąć na stówę. To jest zajebiste. Okej, spoilery. Czy ja chcę mieć jakiś wywalony spoiler? Przecież te spoilery są większe niż auto. <laughs> Nie no, co jest grane z tą grą? Tak szczerze, to nie wiem, czy by nie wziął tego. Albo tego. Nie no, tego już bardziej. Jest naprawdę fajne. Ale przemawia też za mną taki kolor. Karbonowy. Tylny spoiler, kurde, co za... Albo takie skrzydło. Duże skrzydło karbonowe. Walniemy! Jesteśmy bogaci, to można. No proszę mi tutaj nie pisać. No weźmy, kurde. Czy chcę mieć tak coś? Tak średnio w sumie. Podoba mi się to białe zawieszenie. Weźmy na dół tylne światła.
Co tu się stanęło? Dobra, to za chwilę, nie? To auto mnie ciągle, kurde, nie wiem, zajebiste jest to auto. Szyby, weźmy na fulla. Dobra, jesteśmy po wszystkim. Dosłownie po wszystkim. Bawmy się już w lakier. Co to jest? Emblemat ekipy. Tak średnio, chyba lody ekipy już bardziej. Ja bym to widział na czerwono. To nie jest brzydki kolor. Choć to mi się nie podoba, szkoda, że tego zamiast... Kurde, bym chciał to zmienić. A nie takie coś. Metaliczne. Mi się błyszczy fajne. Albo taki srebrny? Kurde. Mam dylemat. Kolor podstawowy. Kurde, to jest tego trochę więcej. Emblemat ekipy, nie no. Kurde, no na serio mam dosyć dylemacik. Te kolory to jest właśnie ta rzecz, która jest dosyć ciężka do zrobienia. Czekajcie, bo żeby mieć perłowy, muszę mieć na początku metaliczny lakier. To zróbmy metaliczny. Bym zrobił, o, albo czarne. Czarny nie wygląda źle. Choć mam karbon. To bym nie chciał mieć za bardzo tak czarnego. A jakby zrobić grafit, a perłowy jakiś czerwony. A taki jakiś ładny. Jakiś cukierkowa. Albo podróż. O! O nie, nie mogę mieć gorącowego różu. Liptonik. Bo był ładny. A to jest brzydki. Nie wiem, kurde. Ale mnie teraz dupa trochę boli, nie? Że nie mogę mieć tego różowego. No, wygląda fajne. Kurde, to są tak fajne. Gorąco róż. Kurwa mać. Nie wiem, trzeba zmienić metaliczny, nie? Na czerwony. Nie jest głupie, ale... Weźmy, poszalejmy z tymi kolorami, naprawdę, nie? Czy mi się kojarzy Mazda w sumie tak za bardzo, nie wiem, czerwonym jakimś, ale... Ten różowy jest ładny. No nie wiem, to jest tak bieda edition, nie? Te openingi, w sensie te tuningi u mnie. Bo nie mogę mieć wszystkiego. Weźmy czerwony, perłowy, czarny.
A, tylko że czarnego prawie nie ma widać. A weźmy metaliczny w ogóle zablokowany. Biały? O, weźmy biały. Wygląda fajnie. <laughs> Miałem w ogóle inne pomysły na to, ale weźmy to białe. Spoiler zostawiamy, przecież to jest żart. Czekajcie, jak to się nazywa? Spoiler z zderzaka. Tylko że nie ma na tył. Nie, to zostawiamy. Tylne światła. Weźmy się, pobawmy. Te czarne są spoko, ale no weźmy, kurde, takie by czemu nie. Rodzaj kół. Czekajcie, ja muszę najpierw zobaczyć jeszcze nadkola. Może takie czarne w sumie walniemy. To nie jest takie brzydkie. Szczerze mówiąc. To jest zablokowane. Albo tył, żeby był trochę czarny. No weźmy to też. To spoko wygląda. Reflektory. A zostawmy, kurde, fajne jest to. Zapięcia. Nie, to zostawiamy też. Właśnie światła, zestawy, kolor. I weźmy czerwień. Reflektory. No pewnie, że tak. To wygląda fajnie. I właśnie nad tym teraz siedziałem, żeby to znaleźć. Ale tak, tylne światła, to mamy, koła. Czekajcie, torowe. Szkoda, że to nie jest Benny's, bo no, Benny's Penny's, kuźwa najlepiej. Bo Benny ma fajne koła. Weźmy luksus, chromy. Nie no, chromy mi się nie podoba. No weźmy, kurde, nie wiem. Te torowe. Coś się znajdzie, kurde, tylko że znowu nie ma czegoś takiego jak ten. Odblokowanie tych dalszych. Tak kurde, są spoko. Wiem, że kolorowanie tych kół nie jest to jakaś świetna rzecz, ale w sumie... Kurwa, to jest ten róż. Znowu mnie dupa boli, bo nie mam tego różu. W sumie ten żółty fajnie oddaje. W sumie ten, kurde, też pomarańczowy. A ten żółty? Weźmy ten żółty, naprawdę, on jest fajny. Projekt opon. Nie potrzebuję tego. Kuloodporny oczywiście. Dajmy dymek.
Czerwony bym pierdzielnął. Albo w sumie róż. Bo można. Dobra, to tyle w sumie z warsztatu samochodowego. Furka wygląda tak. <laughs> No wygląda śmiesznie w sumie. <laughs> Jezus, ja zawsze tak coś odwalę, nie? To jest kurde, widać, że <laughs> to ja to stworzyłem, nie? Weźmy jeszcze te... No serio, jeżeli chodzi o sam samochód, fajnie się tuninguje, ładnie wygląda z przodu, ale ta dupa kompletnie mi się nie podoba. Kompletnie. Nie wiem, co się dzieje. Weźmy naprawdę zderzaki tylnie. No nie wiem. Nie wiem. Nie ma pomysłu. Ta dupa mi się tak nie podoba. Nie wiem, kurde, ja może zostawię sobie tak. Stracę 7000, no przepraszam, ale naprawdę, ta dupa mi się nie podoba. I ten spoiler jest też jakiś taki, wiecie, dojebany. Walnął sobie taki. Ten już tak mniej. Sobie walnął taki. W ogóle zapomniałem to zmienić. Naprawdę nie wiem. Tak średnio mi się podoba, jeżeli chodzi o to. Ten tył, nie wiem, zostawię ten spoiler. Nie wiem, może kiedyś go zmienię. Nie, nie chcę zmieniać. Jeszcze bym chciał lakier. Gdzie są lakiery? Kolor dodatkowy, ekipa, matowy jakiś. Jakiś różowy bym walnął. Jeszcze klocki w sumie hamulcowe mi się zmienia, widzę. I tam zacisk w sensie. No weźmy, kurde. Też żółty dodajmy, żeby była pikanteria. Kolor wykończeń. Szczerze mówiąc, nie mam pomysłu. Zrobię czerwony akcent. Weźmy taki emblemat, no po co? Jeżeli chodzi o środek, to w sumie wnętrze mogę trochę sobie pozmieniać. Może coś fajnego będzie. Zegary. To jest fajne. Drzwi. Standard. Jeszcze kierownica mamy. No wiecie, czasem takie smaczki są spoko, ale generalnie nie używam ich za bardzo. Nie wiem, kierownicy mi się żadna nie podoba. O, to dobrze, że sobie ten. Weszłem w to.
Dobra. Tyle było. I tak się kończy nasz odcineczek. Mam nadzieję, że furka wam się podoba. Mi się naprawdę podoba. Tylko no serio, ta dupa, nie wiem, to jest chyba nie jest dla mnie. No nie wiem, zobaczcie to. To jest, kurde, mega nisko. W sensie, no mega nisko, nie mogę niżej. Jak wiecie, tu jest, kurde, zderzak jest tak nisko, progi są mniej niskie, ale też jakieś sobie dają radę. A ta dupa to w ogóle nie jest. A po prostu może, nie wiem, to wcięcie, kuźwa, na tablicy też takie z dupy, takie wypukłe to jest, nie? Szkoda, że się nie dało zmienić. O, z nami tu jest, widzę. Więc dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka, suba, wbijcie tam do Snamiego, bo widzę, że się chce wpierdolić odcinek, więc no, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. No czekajcie w sumie, zobaczcie, czy nagrywałem, <laughs> bo to jest dobre. Nie, 25 minut, dobra, narka.